Witam Was serdecznie, drodzy widzowie. Pierwszy opening na tym kanale, pierwszy opening w ogóle kart kolekcjonerskich w moim życiu. W sumie zaczynamy to od drużyny, którą gdzieś tam większość życia faworyzuję i im kibicuję, czyli FC Barcelonę. Dzisiaj mamy boksik DAKA FC Barcelony Top Audience, więc zobaczymy, co dzisiaj padnie, czy będzie to jakaś ciekawa karta. Nie jestem pewny do końca, chyba tu są gwarantowana, chyba jest karta na pewno numerowana z autografem, nie pamiętam, jak to jest. Chyba jest możliwość, że trafienia. No, nie jestem pewny do końca, już zapomniałem tak na serio, co w tym boksie jest. Trochę też emocje, pierwszy taki boksik na tym kanale, więc ciekawe, zobaczymy, co wypadnie i co się uda tutaj trafić. No szczerze, celowałbym w jakiegoś Lamina Yamala, no wiadomo, jak na FC Barcelonę, ale chciałbym też Pedriego, Rafinie, czy może też Lewandowskiego. Miło by było. Szczęsny fajnie też jakby padł, no bo jednak Polaczek nasz, więc no zobaczymy. Otwieramy. Otwieramy boksika. Już zniszczony. O, folia już idzie, będzie zdzierana. No i zobaczymy. Kurde, oby tu coś fajnego dzisiaj się udało dropnąć. I co? I będzie miło. Ogólnie mój pierwszy opening na kanale, więc dajcie, drodzy widzowie, znać, co bym mógł zmienić w przyszłości, jak chodzi o takie openingi, takich kart, co bym mógł dodać, bo na pewno chciałbym więcej tego dodawać. Uuu, jak to ładnie wygląda. Kurde, zarąbiście to wygląda w środku. Fajne, fajne paczuszki. <laughs> Tu musiało być lekkie cięcie, bo oczywiście musiał mi statyw polecieć, ale mamy ładne paczuszki FC Barcelony. Powiem wam, to zarąbiście dla mnie wygląda. Mimo że ta folijka jest taka srebrna, no to ten nadruk FC Barcelony plus napis Daka i rok, sezon, jaki tu jest, no mega, mega to gra, mi się to mega podoba. Nie wiem, dajcie znać, co sami o tym uważacie. Zostawcie lajka mocy już na tą chwilę. I co? I lecimy z kartami. Ale wiecie, co wam powiem? Że kurde, niektóre te paczki wydają się tak, jakby miały, jakby ważyły, co nie? Swoje. Dobra, lecimy po kolei. Lecimy, zobaczymy, co tu będzie. Co? Pierwszy opening na kanale, więc no, nie wiem jeszcze, jak do tego podchodzić. O, rozerwałem. Jak tu się powinno do tego podchodzić, więc lecimy z pierwszymi kartami. Ło, i na start mamy samego Ronaldinho, panowie. Kto tu kolejny jest? Daka Alejandro Balde. Później <gasps> Lamine Yamal. Taki jakbyśmy mieli jakiś obrazek stworzyć. Później logo FC Barcelony. Ładne, ale powiem wam, te karty, one są takie w ręku twardawe. Czuć to, że one są takie sztywniutkie, fajne.
A i tu już mamy koniec, tu już FC Barcelona, ostatnia. No ale powiem wam fajnie. Z tego co wiem, to chyba plakat można zrobić, czy jakieś takie, zbierać kilka tych obrazków i z tego się robi, z tego się chyba robi jakieś tło czy coś. No tutaj mamy Lamina Yamala twarz. Więc tak pierwsza paczka wygląda, taki bardziej chyba puściak, jak to niektórzy by powiedzieli. Nic tam zbytnio nie było w tej paczuszce. Oj. Możecie mi na przyszłość powiedzieć, co mogę tu poprawić w otwieraniu tych kart, no bo tak jak mówię, pierwszy raz otwieram, więc się jeszcze tak nie znam. Mamy Erika Garcia, panowie. O, coś tam widziałem, coś tam jest, jakaś ładna karta. Kogo tu mamy? Sergio Busquets ze starej FC Barcelony. I tu mamy jakąś ładną kartę. Gavi. Ale ładny Gavi. Ale to siedzi. Ale to siedzi. Zobaczcie, panowie. Ładny Gavi. Kogo tu jeszcze mamy? I mamy jeszcze Marka Casado. Ale jak ten Gavi siedzi. 136 na 149 Gavi. Ładny Gavi, numerowany. Zobaczcie, panowie. Państwo, panie i panowie. 136 na 149. Ładny Gavi. Gaviego sobie na razie odłożymy na bok. Zrobiłem wtopę ogólnie, drodzy państwo, bo nie zakupiłem koszulek, żeby chować te karty, więc muszę jak najszybciej je zamówić, żeby mieć gdzie je chować, żeby zabezpieczyć je ładnie. No na razie będę musiał karty poczekać tak przez kilka dni, dopóki nie kupię, ale ten Gavi, no powiem wam, sztosik, mi się to mega podoba. W sumie nie powiedziałem wcześniej, ale Gaviego też bym chciał bardzo trafić. No, dla mnie to jest wojownik FC Barcelony, taka kurde osoba, która nieraz nie ma takiego talentu jak Lamine Yamal, ale kurde podoba mi się, jaki to jest wojownik na boisku, co on tam pokazuje. Lecimy dalej, drodzy panowie. Ronald Araujo, Lamine Yamal, podnoszący koronę, ładna karta. Pedri, Daka, kurde, ładna karta też. I mamy jeszcze Iniestę. Ładna karta Pedriego. No, powiem wam, siedzi to ładnie. Ale mi się te karty podobają. Sztosik są FC Barcelony. Iniesta jeszcze na koniec. Nie no, te karty są sztosikiem. Na razie mamy jedną numerowaną, panowie i panie. Zostały jeszcze 3 paczki do końca. Kurde, ja się tym pierwszym openingiem mega ekscytuję. Pierwszy opening, tak jak mówię, na kanale. Ale te karty mega siedzą. Jak to, kurde, jak to fajnie wszystko wygląda, jak to mi się podoba. Dobra, lecimy dalej. Mamy Rashfordzika. Robert Lewandowski.
Pau Cubarsi. Ale Pau Cubarsi, ładna karta. Taka mieniąca się. Drodzy Państwo, jak coś wiecie o tych kartach, wiecie, jak one mogą cenowo kosztować, jak one ogólnie wyglądają, czy to są jakieś dobre karty, czy nie. Dajcie znać, ja się tam nie znam na tych kartach, nie wiadomo jak. Dopiero poznaję ten świat, więc będę Wam mega wdzięczny. I kogo tu jeszcze mamy? Wojciech Szczęsny. O panowie, trafiliśmy kolejną osobę, którą chcieliśmy trafić. I Pau Cubarsi też jest numerowany do 149. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, na 39, więc podobnie jak Gavi. Dwie ładne karty numerowane. Szkoda, że te numery takie wysokie są. Fajnie, jakbyśmy trafili jakąś z mniejszym numerem kartę. Też bym był mega zadowolony, ale z tych też jestem zadowolony. Oczywiście, że tak. Kurde, nie mogę tych paczek otwierać coś. Ciężko się otwiera. Lamine Yamal znowu. Ładna karta. Lamine Yamal. Mascherano. O, na takim fajnym tle taki kompas. O, fajna karta, Mascherano. Andrzej Iniesta z podpisem, tylko to jest taki podpis drukowany. Andres Iniesta. I Dani Olmo. Andres Iniesta. Podpis taki drukowany. Nie wiem właśnie, czy na tych kartach można trafić oryginalny taki podpis, niedrukowany. Możecie dać znać też, czy taka karta w ogóle, czy ona coś jest warta i czy te podpisy, one są takie w ogóle coś warte, czy to takie drukowane, nic nie warte podpisy. Nie wiem, czy ja mam się teraz cieszyć, czy nie. Ogólnie gwiazda też Barcelony, historyczna mega gwiazda, która gdzieś tam zapadła na pewno w tej starej Barcelonie. Gdyby taki był numerowany plus z oryginalnym podpisem, o panowie, ale ja bym był zadowolony. No ale sam Andres Iniesta. Dobra, odstawimy go na bok. Nie wiem, właśnie mówię, nie wiem, czy to jest coś warte, czy nie, więc dajcie znać w komentarzu. I lecimy z ostatnią paczuszką już na dzisiaj. Mega karty, mega ładne karty, mega jestem zadowolony. Na pewno będzie więcej openingów na kanale, to możecie być pewni, więc możecie dawać znać też, co warto otwierać. Przede wszystkim chyba bym celował w ligę, La Ligę, bo ja lubię La Ligę.
Ale możecie dawać znać, co można otwierać. Tu jakaś kolejna będzie chyba karta numerowana. Mamy Gavi. I kto tu będzie kolejny? Patrzcie, już widać, jakaś ładna karta jest pod spodem. Może od góry. Weźmiemy teraz. FC Barcelona. Kto to może być? Czy to będzie Lamine Yamal? Nie, kto to jest? Frank Rijkaard? Kurde, kto to jest? Jakiś menadżer? Były FC Barcelony czy ktoś? Możecie dać znać, bo kurde nie kojarzę. Alejandro Balde. Jeszcze zobaczymy, jaka tu jest numeracja tej karty. 87 do 149, więc same dzisiaj duże numeracje tych kart. No jeszcze mi gdzieś poleciała. Zaraz będą komentarze, co ty robisz może na te karty. No same duże numeracje i Wojciech Szczęsny jeszcze na koniec. Balde i Szczęsny na koniec. Więc to takie podsumowanie tego odcinka. Trafiliśmy dużo zwyklaków, no i w sumie trafiliśmy z tych takich najważniejszych kart. No to Frank Rijkaard. Tu mamy Andresa Iniestę podpis. Mamy Pau Cubarsiego i Gaviego. Powiem wam szczerze, dla mnie jedna z najładniejszych z tych wszystkich kart to jest ten Gavi. No mega ta karta siedzi fajnie, się tak mieni te ślaczki. Nie wiem, jak ten styl się nazywa, możecie dać w komentarzu, ale mega siedzi. Praktycznie każda karta do 149, no ale piękne, piękne karty, mega mi siedzą, mega mi się podobają. Jeśli wam się odcinek podobał, zostaw, drogi widzu, lajka, mocy, zostaw subskrypcję na kanale, jeśli chcesz kolejne takie openingi i co? I zostaw suba, jeśli jeszcze tego kanału nie subskrybujesz. Dzięki, że byłeś i do następnego. Trzymajcie się, mordeczki.